Hej, hej, witam wszystkich w kolejnym odcinku z gry LEGO The Lord of the Rings. Dzisiaj mamy wtorek i kolejny odcineczek z LEGO Władcy Pierścieni. Tutaj sobie odblokujemy posąg podróżny, żeby już mieć z głowy. Tak jest, troszkę posągów tam ominąłem po drodze. Jakoś nie było, znaczy były szanse, ale tak jakoś w ogóle je omijałem, nawet nie zauważyłem, po prostu szedłem do kolejnych misji. Dobra, tędy nie przejdziemy, tak więc e, zmieniamy się na drugą grupę tutaj. No i właśnie, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Tutaj czy sobie odblokowaliśmy? Też nie odblokowaliśmy. No właśnie, bardzo dobrze. Dzisiaj już dwa posągi podróżne mamy zaliczone. Może będzie trzeci? Nie wiem, zobaczymy. Dobra. Mhm, tutaj wsiadamy na koń i jedziemy. Gdzie tym razem zmierzamy? Nie mam pojęcia. A to zobaczymy. Okej, okej, okej. Tutaj trochę szkoda, że tak się, że strasznie bliskie jest pole widzenia, że blisko właśnie się renderują te wszystkie elementy otoczenia. Że jest to wytłumaczalne, po prostu twórcy chcą, żeby wszystko działało płynnie i nie było przestojów żadnych. No ale kurczę, bez przesady, no. Można by to trochę lepiej, tak żeby był duży, duże pole widzenia było, żeby nie renderowało się ledwo co kilka metrów przed bohaterem.
Pippin. Are you mad? I just want to look at it. I see you. Pippin! Help! Gandalf!
Fool of a Took!
Gandalf.
What did you see?
There was a white tree in a courtyard of stone. It was dead.
Sauron moves to strike the city of Minas Tirith.
They must be warned.
They will be. I ride for Minas Tirith, and I won't be going alone. Rohan must be ready for war.
And Rohan will answer. Muster the Rohirrim! Assemble the army at Dunharrow. As many men as can be found. We ride for Gondor. And war.
Run, Shadowfax. Show us the meaning of haste.
No i co? Czemu się tutaj cofnęliśmy? Bo ja nie wiem. Przecież nie przejdziemy dalej. Więc o co chodzi? Dobra. Jesteśmy tutaj i gdzie my mamy zmierzać? Gdzieś dalej. Czy mamy konie? Nie mamy koników, nie mamy koników. Jak można nie mieć koni? Już tak daleko. Ale widać strzałeczkę, tak więc jest jak na razie dobrze. Mm, no ładnie tutaj nawet, nawet. Aczkolwiek pewnie byłoby jeszcze ładniej, gdyby się rzeczy renderowały jakoś bliżej. No dobra. Dobra, może jakoś przyspieszymy. Już tutaj w podskokach na górę. Dobra. A, już blisko, tak więc jest dobrze. A, dobra, jeszcze, jeszcze. Pokażcie nam co tym razem. Tym razem już, tym razem już chyba się poziom zacznie, mam nadzieję. Omiń.
Six thousand spears. Less than half of what I'd hoped for.
Six thousand will not be enough to break the lines of Mordor.
I take my leave.
My Lord Elrond,
You're outnumbered, Aragorn. You need more men.
there are none.
There are those who dwell in the mountain.
They answer to no one.
They will answer to the King of Gondor.
Anduril, Flame of the West, forged from the shards of Narsil. The man who can wield the power of this sword can summon to him an army more deadly than any that walks This off. Put aside the Ranger. Become who you are born to be.
What kind of army would linger in such a place?
One that is cursed. Long ago, the men of the mountain swore an oath to the last king of Gondor to come to his aid, to fight. But when the time came, when Gondor's need was dire, they fled, vanishing into the darkness of the mountain. And so Isildur cursed them, never to rest until they had fulfilled their pledge. The way is shut. It was made by those who are dead.
Oj, ja wiem, co kombinujemy i mi się to nie podoba. Oj, nie podoba mi się. Ale przynajmniej mamy nowy miecz. I potężniejszy. Ja cię kręcę, widzieliście to? Czekajcie, jeszcze raz.
I see shapes of men and of horses.
Ła! Nieźle.
Pale banners like shreds of cloud. Spears rise like winter thickets through a shroud of mist.
Będzie mrocznie. Oj, będzie mrocznie. Dobra. Byleby się tu w nic nie wpakować. Kurde, nie chciałbym, żeby mi coś wys- wyskoczyło nagle na twarz. Naprawdę. Dobra. Co my tu mamy? Same szkielety. Ale przynajmniej nasz miecz może ro- rozjaśnić ten mrok. Okej. To też nic. O, o, żeż ty... O kurde, co to jest, co to jest? Co to ma znaczyć? Bo ja nie wiem. Dobra, czyli musimy jakieś takie wiry unikać. Tu, widz- tu widzimy taki. Dobra. Okej. O, ładnie. Mamy skrzyneczkę. Pięknie. Dobra, teraz muszę patrzeć tylko pod nogi. Tylko patrzeć pod nogi. Nic więcej.
The dead are following. They have been summoned.
The dead? Summoned? I knew that.
Dobra, dobra, dobra. Nic się tu nie wpakować. A tu widzimy już kilka wirów. Dobra. Unikajmy ich lepiej. W to coś też nie mam zamiaru się pakować. Dobra. Okej.
Dobra, jeszcze tutaj jeden nam został. Okej. Mamy schody, pięknie. Z ciekawości może wejdę tu. A, nie, lepiej nie. Dobra. Wulkany i wiry. Już wiemy. Wulkany i wiry. Dobra, tu nic nie ma. W miarę możliwości będę unikać walki. Tak, dobra, wir tutaj mamy. Tutaj mamy wir, tu mamy wulkan. Znaczy wulkan, no taki... No wulkan w sumie, wulkan pary. Pary, tak nazwijmy. Dobra. Tu już nic nie ma. Tu wir, dobra. Tu mamy czysto, więc jest git. Okej. No ile razy można tego kościotrupa walić? Dobra. Ten załatwiony, jeszcze tutaj. Z tym już nie było tak ciężko. Tu mamy wir, więc trzeba uważać. Naprawdę ostro. Dobra, się tam nie pakować. O, o, dobra. I teraz tutaj, dobra. Ty nam się przydasz. Pięknie. Pięknie. O, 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 o. Ja tam nie chcę spaść. Okej. Dobra. Tutaj zrzućmy na dół. U mnie schody jakieś będą, albo drabina. Tak, drabinę trafiłem. Dobra. Tu coś będzie na stówę, ja tam chyba widzę wir. Dobra. Przejdźmy, przejdźmy. Tyś tam Gimli nie pchaj. Dobra. Aj, tam nie wejdziemy, dobra. Nie? Dobra, tutaj, tutaj, tutaj wszystko. Czy tu jeszcze coś jest? O, dobra, tutaj mamy ten wulkanik mały. Yy, tutaj mamy kościotrupa. Ja to sobie pozbieram wszystko jak leci. Żeby mieć już załatwione, załatwioną kwestię paska, który już prawie mamy pełny. Tego srebrnego nie rozwalimy. Nie mamy takich możliwości. Zastanawiam się, czym można by te srebrne tutaj rozwalać, ponieważ no jeszcze nie spotkaliśmy się z żadną postacią, która miałaby taką możliwość.
Dobra. Wulkan, wulkan, tam wir. Unikamy w takim razie. Dobra. Coś rozwaliłem. Ale co to dokładnie, to ja nie wiem. A, dobra. A, tego nie pociągniemy, szkoda. Tu wir, dobra, tego ominiemy w takim razie, nie będę się pchać. Tego też ominiemy, nie będę się pchać. Dobra. Legolasie. Legolasie, ja ci dwa zaznaczyłem, a nie jeden, z tego co, co pamiętam. Dobra. Oj, nie patrz w dół. Zdecydowanie. Dobra, tutaj mamy. Idziemy po, do przodu. Tutaj nic nie ma. A, no już pełny pasek, pięknie. Trafiliśmy na je, wystarczy, wystarczyła dziesiątka, dziesięć tysięcy. Już mamy. Chodziło mi oczywiście o pieniążek. Nie o ilość monet, którą musimy zdobyć, a ten nominał tutaj fioletowy. Dobra, no rozwal się, kurczę. Dziękuję. Okej. Kolejna skrzynka. Dobra. Coś tu jeszcze. Mamy kościotrupa, ale mnie... Jak tam wejdę, to mnie zaskoczy ten... Ten rycerz, ten duch. Tutaj nie. Dobra. I tutaj... O, właśnie Gimli, chodź tu. Okej. Pięknie. Dobra, tu mamy dla Legolasa. Ale tu jeszcze do rozwalenia chyba coś jest, nie? A, myślałem, że to podpora jakaś, to po prostu zwyczajny klocek. Cóż, zawiodłem się. A, dobra, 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 dobra. Tutaj trzeba ominąć. Dobra. Okej, to wydaje mi się, że jest... O Jezu, jak ja mogłem tego nie zauważyć? Jak ja mogłem tego nie zauważyć? Dobra, jest. Unikamy, unikamy. Legolas, czy ty tam wskoczysz? No pewnie, że wskoczysz, tylko... Tak się pytam. Dobra. Okej. Dobra, tu mamy kwestię załatwioną. Okej.
Dobra. Coraz głębiej, coraz ciemniej mi się to nie podoba. Okej. Gimli. Dobra. Tutaj idziemy dalej. Pięknie. A Jezu. Cały czas się mylę, myślałem, że to szybciej się da rozwalić. A, dobra. Nieważne. Tutaj unikamy. Wszystko pięknie. Aj, kurczę, no. Zahaczyłem o niego. Niedobrze. Tutaj był wir. Dobra. Przesuń się, przesuń. Dziękuję. Ciebie rozwalimy? Nie rozwalimy, kurczę. O, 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 coś tu, coś tu, coś tu musi być. Na stówę. Dobra, nic nie ma, nieważne. Ale cały czas słyszę dźwięk skrzynki. Tak więc myślę, że tutaj jeszcze coś możemy zdobyć. A, tutaj. Tutaj to mamy. Przechytrzymy grę po raz kolejny? Nie przechytrzymy, nie tym razem. Dobra, w takim razie idziemy na górę. Ale tutaj też chyba coś, nie? Tak mi się wydaje. Chyba że to cały czas jest dźwięk właśnie... Dobra, nieważne. Coś jest na dole? No, no bez jaj! Przecież widzieliście, chodziłem tu, chodziłem i nic nie zdobyłem. Ja nie mogę. Albo byłem totalnym pechowcem i chodząc tam właśnie, w tym ukrytym miejscu nie zdobyłem skrzynki, ja zdobyłem wszystkie pieniążki. O rany, dobra. No i co? Ale nie, no przecież ty nie przejdziesz. I co? O, tu jeszcze jest, dobra. Ha, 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 ha. Poczekajcie. Chodź tu, chodźcie. Gimli, na górę. Bo tak się zastanawiam. Czy ja ciebie jestem w stanie złapać i przenieść? Słuchaj, po tej linie. Nie, nie jestem w stanie. Chyba że, no nie wiem, spróbujmy jeszcze raz w takim razie.
Dobra. Jeszcze raz, tak. Tylko wycelować dobrze? No nie, no, no nie, no nie wchodzę, no nijak. Sorry. Nie wejdziemy tam. Ale... Kurde! Xavi, ty geniuszu! Ty patrz pod nogi, co? O, ren, dobra. Mm, w takim razie, czekajcie, czekajcie, czekajcie. No nie wejdę, no, no nie wejdę z nim, no kurde. Dobra, czekajcie. Wpadłem na jeszcze jeden pomysł. Uwaga. Bach. Nieźle, nie? Logika. Logika w grze LEGO. Jak ktoś mi powie, że gry LEGO są logiczne, to, to mu powiem, że są logiczne. Tak, no bo w sumie są. Z założenia. Tutaj jakoś trochę tej logiki zabrakło. Nie wiem, abyś... Nie wiem, może byłem ślepy, tak? Nie, nie kłócę się. Może wyświetlały się tam jakieś informacje na dole, ja po prostu ich nie czytałem. I jakoś tak wyszło, nie? Znaczy, no w sumie wyświetlały się te informacje, ale dopiero, no właśnie, jak... Jak właśnie na ten pomysł wpadłem. Luźno za późno, tak, tak powiem.
Who enters my domain?
One who will have your allegiance.
The way is shut. Now you must die.
Co ty nie powiesz? Ja mam zginąć. Ja mam zginąć. Ja mam zginąć? Ktoś tu sobie chyba jaja robi. Czekaj, o, a, nie, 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 czekajcie, ja ich tu muszę... Ja tu muszę sobie zapisać, panowie. O, dobra, teraz możemy potańczyć. Dobra, siema. No i co?
Dobra. Raz go walnąłem. Okej. Jeszcze raz. Czy tym razem już nie? No nie. Orzesz ty. Dobra, dobra, ty ten dostrzelisz, nie? Pięknie. Jeden na trzy. E, ty weź mi tutaj Legolas, nie Legolas, tylko Aragorn, weź mi tu pomóż. Panowie. Sprawa jest taka. Mi się śpieszy. Ja tu mam kilka tych dziwnych rzeczy do... O, właśnie. O, i tam jeszcze na górze. O, właśnie. O to mi chodziło. O. Teraz sobie wchodzimy tutaj na górę. I wszyscy są happy, nie? Dobra. Dobra. O, no to kurczę. Dobra. No i co tym razem? A, no okej. Dobra, chodźcie chłopcy, zatańczmy. Okej, on jest tam, on jest tam. Szybko, szybko. Aj, kurde. Dobra. Wy się nim zajm zajmijcie nimi tam na dole, byłoby fajnie. Gdzie tym razem? Tu będziesz, dobra. Ja tu już przygotowany na ciebie jestem. Patrz, nawet, nawet poczekam na ciebie tutaj. O, no chodź tu. O, no i pięknie.
None but the King of Gondor may command me.
I am Isildur's heir. Fight, and I will release you from this living death!
Hmm.
We fight.
Hmm.
Oj, wielka bitwa coraz bliżej, coraz bliżej. Kochani, dziękuję wam bardzo serdecznie za ten kolejny odcinek z LEGO The Lord of the Rings. Oczywiście mój nieogar po raz kolejny. Mieliśmy tutaj wielki przykład. No ale cóż, kurde, no. Ja za-, dopiero zacząłem po trzech tygodniach, tak, trzech tygodniach wróciłem do tej gry, tak więc no, mózg mi paruje, tak, od szkoły. Ale dobra, nieważne, ja i tak jestem teraz na wyjeździe integracyjnym, tak więc no, kiedy to oglądacie, mnie po prostu nie ma. Do zobaczenia już jutro w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, trzymajcie się, hejos!